Zadanie klejnoty. Było to zadanie typowo kombinatoryczne. Leżało w nim n klejnotów i naszym zadaniem było zliczyć, na ile sposobów możemy wybrać k klejnotów tak, aby wszystkie, które wybierzemy, należały do grupy L klejnotów leżących koło siebie. Ograniczenie na n było do miliarda, natomiast na k i l do dziesięciu milionów, co sugerowało, że należało to rozwiązać w złożoności liniowej od k albo l. Rozwiązanie wzorcowe opiera się na tym, że grupujemy wszystkie sposoby według najwcześniejszego klejnotu, jaki wybierzemy, to znaczy takiego o najmniejszym numerze. I teraz zauważamy, że jeżeli numer tego klejnotu jest mniejszy niż n minus l plus jeden, to znaczy zanim jest przynajmniej l minus jeden klejnotów o większym numerze niewybranym, no to następne k minus jeden klejnotów możemy wybrać na l minus jeden po k minus jeden sposobów, a w przeciwnym wypadku y, możemy wybrać na z po k minus jeden sposobów, gdzie z oznacza, ile klejnotów ma większy numer, czyli leży za nim. No i takim wynikiem będzie n minus l plus jeden razy l minus jeden po k minus jeden, no bo mm, wszystkie, no bo może być wiele takich pozycji, z których możemy wybrać na l minus jeden po k minus jeden sposobów. To są wszystkie takie pozycje, na których nam zostanie przynajmniej l minus jeden klejnotów o większych numerach. A potem y, zliczamy około l minus k takich wyrażeń y, z po k minus jeden i każde takie wyrażenie wystąpi dokładnie raz. No dobra, ale jak chcemy obliczyć, bo o ile, ponieważ modulo jest liczbą pierwszą, bo podajemy wynik modulo i potrafimy nawet obliczyć nasze l minus jeden po k minus jeden, no to jak policzymy jakoś szybko kolejne wyrażenia z po k minus jeden? Rozwiązanie wzorcowe oblicza taką tablicę o nazwie tab, która dla danego i y, Przechowuje jakby tę dolną część naszego i po k minus jeden, czyli jeden przez i minus k plus jeden silnia razy k minus jeden silnia, czyli to jest mm, i po k minus jeden podzielone przez i silnia. No i dlaczego w ten sposób? Dlatego, że jeżeli obliczymy y, mm, jakimś potęgowaniem modularnym y, wartość tej tablicy dla pewnej dużej liczby, dla, dla jakiegoś dużego z, to wszystkie kolejne wartości możemy już obliczyć liniowo, ponieważ nie będziemy do tego potrzebowali dzielenia. To znaczy, iterując w dół, możemy tylko mnożeniem policzyć wszystkie mniejsze komórki tej tablicy. Oprócz tego mamy tablicę, która przechowuje kolejne silnie. No i dzięki temu i po k minus jeden będzie równe tablica, która przechowuje silnie od i razy tablica, która przechowuje te nasze ilorazy od i. I w ten sposób po prostu iterujemy po wszystkich z, jakie nas interesują, i dodajemy, dodajemy n minus l plus jeden razy l minus jeden po k minus jeden. Dziękuję.